To jest Historia in Week. Najciekawsze fakty historyczne z kończącego się tygodnia. Szóstego maja tysiąc sto czwartego roku krzyżowcy rozpoczęli oblężenie Aki, strategicznej twierdzy dla kontroli Palestyny. Twierdza ta zostanie ostatnim bastionem ich obrony, który upadnie w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Siódmego maja tysiąc czterysta dwudziestego dziewiątego roku wojskom francuskim udało się przełamać oblężenie Orleanu. Ten sukces zawdzięczają niezłomnej postawie Joanny d'Arc, pod wodzą której zwyciężyli nad Anglikami podczas wojny stuletniej. Słynna dziewica bohater zginie uznana za czarownicę dwa lata później. Ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Trzecia Rzesza zostaje ostatecznie pokonana. Feldmarszałek Wilhelm Keitel podpisał akt bezwarunkowej kapitulacji Wehrmachtu. Cała Europa świętuje, natomiast w Azji wciąż trwają walki Japonii i Stanów Zjednoczonych. Dziewiątego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku minister spraw zagranicznych Francji Robert Schuman przedstawił na posiedzeniu rządu plan stworzenia Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali. Tak zwana Deklaracja Schumana stała się kamieniem węgielnym pod przyszłą budowę silnej integracji europejskiej. Dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Trzecia Rzesza zaatakowała Francję i kraje Beneluxu, Holandię, Belgię i Luksemburg. Państwa te nie zdołały się obronić przed machiną wojenną Blitzkriegu. Miesięczną kampanię zakończyła kapitulacja Francji, w wyniku której powstała współpracująca z Niemcami Francja Vichy. jedenastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku niemiecki zbrodniarz Adolf Eichmann został porwany przez Mossad i przewieziony do Izraela. Stanął tam przed sądem za zbrodnie przeciwko ludzkości popełnione podczas drugiej wojny światowej. Czy było to zgodne z prawem międzynarodowym?
dwunastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku rozpoczął się przewrót majowy. W jego wyniku władzę w Polsce przejęła autorytarna sanacja Piłsudskiego. Ustabilizowała ona rządy w kraju, jednocześnie ograniczając znacznie swobody demokratyczne w przedwojennej Polsce.